Siemano widzowie, słuchajcie, mówię trochę cicho, żeby Zosia mnie nie usłyszała, ponieważ właśnie teraz mamy dzień 14 czerwca. Jest to dzień, w którym Zosia ma urodziny, 22 i robię jej niespodziankę. Już domyśla się mniej więcej co, ale nie wie dokładnie. W rozmowach jej mówiłem dotychczas, że no ciekawe ile ten nasz lot będzie trwał, albo coś typu, nie wiem, no weź kurtkę, bo tam będzie zimniej, wiecie, tak zawsze coś mieszałem, albo że tak bullshitowałem jej konkretnie. Tak naprawdę wybieramy się do Zakopanego, do hotelu takiego luksusowego. Czemu tam? Otóż Zosia ma skręconą kostkę, byliśmy w Madrycie niedawno i tam się potłukła, nie może chodzić. Chciałem ją zabrać gdzieś za granicę, pozwiedzać, coś porobić. Niestety nie może. Wpadłem na pomysł hotelu, gdzie będzie mogła sobie się zrehabilitować, że tak powiem. Regeneracja, spa, basenik, dobre jedzenie, te sprawy, w to poszedłem. Sorry, że cicho mówię, ale wiesz, Zosia jest w pokoju obok, także muszę uważać. Oprócz tego mówiła, że podobają jej się Yeezy, klapki, slidesy. Mam tutaj swoją parę oczywiście. Jej się mówiła, że się podobają jej czarne, prawda? Tutaj mam czarne, tylko że kupiłem i sobie, i jej te klapki, co nie? Moje doszły przed, a Zosi klapek jeszcze nie ma. Mam nadzieję, że dojdą dzisiaj jakoś rano, ponieważ planujemy wyjechać koło 11 rano. Halo?
Co robisz?
Nagrywam.
Mam dziś urodziny.
No wiem, mówiłem właśnie. <laughs> A co ty tu chcesz ode mnie?
No nie
A wiesz, że ty masz urodziny teraz już? Właśnie miałem do ciebie już iść i ci 100 lat zaśpiewać. Naprawdę.
Kłamiesz.
Naprawdę.
Co?
100 lat ta dziewczyna ma teraz ile? 22 lata masz, tak?
Mhm.
No to wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, 100 lat, 100 lat. Zosia nie wie, gdzie jedziemy. Ja tu mówiłem widzom coś, a ty tutaj nie.
Co ty tu knujesz?
I Zosia nie wie gdzie.
Gdzie jedziemy? Gdzie? Powiedz.
Lecimy.
No co?
No właśnie, bo Zosia ma jeszcze egzamin jutro o 13 i się pyta mnie ciągle, czy ma zasięg. No to ja mówię, że w samolocie jest.
Nie kłam!
W biznes klasie jest zasięg, więc dam radę, co?
Nie chcę w samolocie żadnym pisać tego egzaminu.
A Zosia się pyta. Czekaj.
Jakąś podpowiedź daj!
Zosia się pyta, <laughs> co spakować. Ja mówię, no tak, ubierz się jak na taką pogodę, że pyta się, czy co, strój na basen się przydają. Mówię, no tak, w Stanach Zjednoczonych są morza, jakieś oceany.
Nie żartuj!
No spakuj się.
Na 2 dni do Stanów Zjednoczonych.
Spakuj się na 2 dni, takie 2 dni normalnie. Myślę, że raczej długie spodnie trzeba wziąć, bluzę, raczej krótkich nie.
Czemu?
No bo raczej tam nie jest.
W lesie będziemy?
<laughs> <laughs> No, będziemy jeść robale.
To jest w Polsce czy nie?
<laughs> No nie wiem.
A będziemy lecieć samolotem?
Nie wiem.
No powiedz mi cokolwiek! A jakąś podpowiedź chociaż dostanę.
To małą podpowiedź mogę ci dać, ale musisz co chcesz.
No.
Że jutro wyjeżdżamy o 11.
Będziemy mieć zapewnione jedzenie?
Będziemy mieć zapewnione jedzenie.
Czy jedziemy do hotelu?
Nie wiem, to już była podpowiedź jedyna i jutro rano się dowiesz w samochodzie resztę. Godzina jakoś 9:50, my już spakowani tu z Zosią. Ona dalej nie wie, gdzie jedziemy. Myśli, że jedziemy do jakiegoś hotelu, a nie wie, co ją czeka.
Jestem strasznie śpiąca, nie mogłam spać całą noc.
Mało spała.
Bo się stresowałam.
Bo się stresowała, gdzie jedzie. No to może tak, jak myślisz, gdzie jedziemy?
No do Polski pewno.
Do Polski. No jedziemy do Polski, tak? A w jakieś takie konkretniejsze miejsce to...
No albo jakiś hotel, albo jakieś domki z basenem.
Jedziemy do hotelu w Zakopanem.
<laughs> A wczoraj powiedziałam, że nie chciałabym w góry.
Który? No, ale to chyba chodziło ci o wspinaczkę, nie? Czy nie?
No, nie wiem.
<laughs> Nie, w ogóle nie chcę w góry. I ma widok na góry pokój nasz, wziąłem z widokiem na góry. Ma strefę właśnie spa. Jest taki dowalony ten hotel, że taki serio. I będziemy tam mieli w każdy dzień pobytu 200 do wydania w ich restauracji takiej dowalonej. Więc tam wiesz, popróbować jakichś przysmaków lokalnych czy coś będziemy mogli.
Zjem oscypka.
I co? No i to jest taki fajny hotel, jest tam siłka, basen, łaźnia parowa, sauna fińska, łaźnia turecka. No i tam jedziemy. Czeka nas 450 km. Po pół godzinie jazdy byliśmy na pierwszym stopie. Przycisnęło nas trochę, chcieliśmy sobie coś zjeść, jakaś kawka, siusiu, wiadomo, bo my w ogóle rano wstaliśmy bez śniadania, bez niczego tak naprawdę. Zosia ma o 13 test i musimy się gdzieś zatrzymać, żeby to napisała. Nie wiem, czy mówiłem, że jedziemy tam na 2 dni do hotelu 5-gwiazdkowego w Polsce. Ja pierwszy raz będę w takim hotelu, więc zobaczymy, nagramy, czy jedzenie jest dobre, przetestujemy restaurację, zobaczymy, czy się opłaca, czy jest wart pieniędzy taki hotel, wiadomo. I jak pokój będzie wyglądał, jak widoki, wiadomo. Zatrzymaliśmy się na Orlenie, żeby się wysikać, bo tutaj się tylko sika. I Zosia pisała test swój. I udało się nam. Brawo, 80%.
80%, 32 na 40.
Dobrze. Dobrze, że jesteśmy bardzo mądrzy po prostu z turystyki, z kierunku produktów regionalnych. Mam to w małym palcu.
No cieszymy się bardzo.
Jeszcze 2,5 godziny nam zostało. Od 16 mamy tutaj tą jakby dobę hotelową. Widzimy się za 2,5 godziny i pokażemy wam pokój i jak to wszystko wygląda.
Witajcie widzowie, właśnie dojechaliśmy do hotelu, mamy check-ina tutaj, jakieś ważniejsze informacje, bla bla bla. To wam pokażemy, a teraz reakcja Zosi na pokój. Ja też, ale ja wejdę pierwszy, wiesz.
To daj kartę.
I... Wow, wow.
Ale pięknie.
No, ładnie.
Chodź zobaczymy widok. No, góry są, ale są za chmurami.
Nie?
Zobacz, jaki wielki, piękny prezent.
No przeczytaj, co tu dostałaś.
Z okazji 22 urodzin przyjmij, Zosiu, najlepsze życzenia. Zdrowia, radości i wielkiej pomyślności. Zespół Balheda Resort Zakopane. Tak jest.
No to możemy polecić chyba <laughs> taki hotel, co?
Ja cię, winko dostaliśmy.
Bardzo miło. Fajnie. Fajnie.
Cydr!
Cydr?
Polski cydr szampański.
O!
To jest to, co ty lubisz.
No, ja bardzo lubię cydr. Super. Dobra, to zobaczmy sobie pokój.
Super. Kanapa, telewizor.
Fajnie, tak przytulnie, swojsko, nie? Tak góralsko, w nowoczesnym stylu.
Tak, no. Mamy wodę, kawkę, herbatkę, jakbyśmy chcieli.
To jest też taki minibar podobno, zobacz, czy tam, no.
Tak? A płatny?
A wiesz co, nie wiem, może nie wiem, czy w cenie, czy nie.
Są, no. Tutaj są ceny.
I co najdroższe?
Wino musujące, 45 zł.
Małe. Takie małe. No to nie wiem, czy będziemy z tego korzystać. Cebulaczki przyjechały, cyk.
Zobaczmy łazienkę. Uuu, elegancka.
Łazienka.
Jaki grzejnik zarąbisty, jak się świeci.
No. No. Wszystko tam jakieś złote w ogóle. Ładnie, ładnie.
Bardzo ładnie, no. Zobacz, jak to fajnie.
No, my teraz idziemy na kolację, przemycimy kamerę, zobaczymy, co dostaniemy.
No.
Mamy śniadanko w cenie i mamy za 200 na dobę do wykorzystania w tej restauracji tutaj w hotelu, więc...
Tak, czyli mamy 400 zł na wykorzystanie voucheru takiego.
Tak, 400 zł na cały pobyt. No, obiad na kolację i zobaczymy, no.
No.
Przetestujemy, czy dobre, bo tutaj pięciogwiazdkowy hotel to oczekuje się, wie. Jest ogólnie taka akcja, że są dwie osoby oprócz nas w restauracji. Mniej więcej teraz łącznie jest 100 osób w hotelu, a w terminach mocniejszych jest po 400, więc pani powiedziała, że da się odpocząć. Ja miałem ochotę na steka, aczkolwiek stek 135 zł. No ale zaraz coś wybierzemy. Zosia mówi, że regionalne trzeba wziąć, tak? Ale jakiś drink <laughs> jest.
Mojito na dole.
O, jest jakaś linguine carbonara, ale to takie... Dobra, my sobie zaraz to wybierzemy i... Pani jest bardzo miła, ja zadaję jej dziwne pytania, wypytuję jej o wszystko i odpowiada. No bo ja lubię dużo wiedzieć takie, wiecie, no jakieś takie typu, co ludzie najczęściej zamawiają, to się dowiedziałem, że steka tutaj i spaghetti, tak? No i dobra, dostaliśmy przystawkę ogólnie.
Focaccia z pesto bazyliowym.
Dobre.
Average czy takie?
Nie, dobre ciasto.
Cyk. Delikatne takie pesto. Oceniam 8 na 10 wszystko. No, zadzwonili znajomi z życzeniami. Wczoraj też dali Zosi prezencik i w ogóle. Mojito za 4 dychy. Czuć, że takie konkretne, że nie szczędzą na alkoholu. Mogłoby być troszkę słodsze, ale fajne, takie no 7 na 10. Testujemy drinka Hugo teraz. To był Zosi, ja piję mojito właśnie. Fajny. Smakuje jak troszkę bardziej wytrawny cydr. Lekko słodki, ale fajny, lepszy niż te mojito. Tutaj tak z 8 bym dał na 10. No to jest końcówka zupy.
Kremu z pomidorów.
Jest taki fajny, aksamitny i czuć, nie wiem czy ty też czułaś takie jakby mięsko i takie masełko tu.
No, kurę taką czuć, nie?
Tak czuć to? No, czuć, że naprawdę chyba jeden z najlepszych kremów, który jadłem ogólnie. A jeszcze kaczka zaraz, właśnie wzięliśmy kaczkę.
A nie zjadłem.
Ona ile? 79?
Tak, no 79.
79 zł. No ale generalnie kaczka z jakimiś tam dodatkami. Wygląda to top of the top. Jakbyś oceniła?
No, ale sosik bardzo dobry. Kaczka sama w sobie też dobra i z tym fajnie smakuje.
Ile dajesz?
7,5?
Dobre, takie soczyste. Mi pasuje to, że jest to słodkie. Fajnie, fajnie to współgra. Bardzo dobrze. Ja bym dał z 8,3 na 10. No biorąc pod uwagę cenę, no to wiadomo jak to jest, ale smakowo takie 8,3 na 10, serio. Generalnie, jeszcze dodając, to fajny stopień wysmażenia. Lepiej by było, żeby było trochę bardziej, ale jest mega dobre, soczyste bardzo. Słone połączenie, tu słodkie, sosik też słony. Kurde, to nie wiem, co jest to, pire z tego kasztana czy coś. Generalnie jak wszystko się tu połączy, to jest takie kombo, takie wjeżdża. Serio, bardzo smaczne. I co, Zosia, jak oceniasz finalnie wszystko?
W sumie wszystko?
No.
Z ceną? Cena według mnie za duża.
No a jakbyś sama smak oceniać?
No takie 7 na 10 całość.
7?
No, a ty?
Dla mnie takie 8,5, pomijając cenę. Wiadomo, jak z ceną, no to takie 7,5, ale pewnie wpłynęło też na to, że byłem bardzo głodny. W sumie teraz już jestem tak idealnie najedzony. I raz na jakiś czas można sobie tak pozwolić, nie?
Urodziny można.
No, w urodziny już chyba niestety <laughs> nie skorzystamy z tego vouchera. Ile tam nam zostanie? Z 8 dych? Coś tam zostanie? Może na pizzę zostanie, to wykorzystamy na pizzę, nie? My teraz skorzystamy z widoku, z zachodu słońca.
Pięknie. Dziękuję ci za taki piękny prezent.
Proszę bardzo. Ding.
Let's go.
Pyszne, co?
<laughs> No takie.
Misiu. Mi smakuje bardzo. Piękny widok, co?
No. Tak szczerze, ten cydr taki lekki alkoholik jabłkowy, niesłodki. No ja wolę słodsze. I wstajemy i taki widok. Wow! Dobra, słuchajcie, oczywiście zmysł Polaka tu jest. No i musiał zadziałać zmysł Polaka na wakacjach, no. Coś takiego zwany minibarek, prawda? No i w minibarku macie tutaj takie rzeczy typu cola za 15 zł, jakieś tam 200 ml, Red Bull 250 ml za dwie dychy, ostro. No i wiecie, jakieś tam małe takie alkohole, Jack Daniels, coś tam, ceny mocne, więc zmysł Polaka się wyostrzył w tym momencie właśnie. I poszliśmy sobie do Żabki kupić jakiś mały asortymencik. Oj. No i patrzcie, coś takiego za 45 zł. No jakby, no spoko, ale no kupiliśmy sobie tam parę piwek na jakiś wieczór. Mieliśmy wczoraj wypić, ale byliśmy zmęczeni i od razu poszliśmy spać, tak, to się zgadza. Byliśmy też wczoraj na basenie i w tych saunach. Nie wiem, czy chcę tam nagrywać, to ogólnie jest małe pomieszczenie. No ten basenik generalnie jest dosyć mały. Jacuzzi, no jacuzzi jak jacuzzi, jedno takie sobie stoi. Zaraz idziemy na śniadanko, także ocenimy sobie tak jak wczoraj. Jesteśmy na śniadanku. Jest dosyć dużo osób, co nie? Aczkolwiek większość z osób wydaje nam się, że nie są Polakami, tylko jakieś Słowacy, takie narodowości. I tutaj mamy różne takie, jak w All Inclusive. Jesteście w hotelach All Inclusive, macie takie różne fajne rzeczy do wyboru. Więc już wam pokazuję. O, macie do wyboru takie tutaj tacki. Tam też takie tacki są. Mega dużo rzeczy do wyboru, takich nawet premium, jakieś łososie, jakaś tam Nutella, nie? Pasty jajeczne, co jeszcze z takich lepszych, owoce, truskawki, sery, wszystko tak, wiecie, jak jesteście na wakacjach All Inclusive w jakiejś Turcji czy coś, no to to jest tak jeden, dwa poziomy wyżej, że serio to jest wszystko i wszystko jest tak pyszne, że ja chciałem nałożyć wszystko sobie na talerz, nie? No i dobra, co ty sobie nałożyłaś, Zosia?
Łososia z guacamole, tak jak ty.
No.
Grzybki takie w occie, oscypki, warzywa, jajeczniczkę, pancake'a.
Pancakesa. No.
No i
Dobra, ja sobie nałożyłem tak, jakieś tam pasztety, wędliny, właśnie ten łosoś, guacamole nawet było, tak?
guacamole pyszne. Mhm.
Majonezik, tu troszkę jakieś jajeczniczki z boczkiem, jakieś te paróweczki z boczkiem. I tutaj jeszcze taki pan pancake wleciał. Chyba to wszystko zjem, bo tak wszystko kładłem, żeby wiecie, napróbować, popróbować. Witam, my już zjedliśmy. Niestety troszkę zostało zostawione. Jest to moja wina, mojej łapczywości. Ale chłop chciał troszkę spróbować pysznych rzeczy, prawda? Następnym razem wezmę już odpowiednią ilość. Po prostu byłem bardzo głodny. Zobaczymy, czy Zosia wdrapie się na Gubałówkę i tam właśnie będziemy zmierzać w tym momencie. Co do samego jedzenia, było mega dobre. Jedno z najlepszych śniadań, które jadłem ostatnio. Takie, że dużo różnych rzeczy można było pojeść, popróbować.
W końcu warzywa
W końcu jakieś warzywa. Ale naprawdę super, podoba mi się to, że tutaj jest jakiś tam łosoś, te guacamole, jakieś takie właśnie różne wędlinki, regionalne sery, oscypki były też, owocki, jakieś truskawki, już na to nam miejsca nie starczyło.
O, ja jeszcze chcę.
Siemano, przed chwilą wróciliśmy z Zosią z Gubałówki i z Butorowego Wierchu, troszkę sobie pochodziliśmy, ja nie brałem kamery, chcieliśmy bardziej na luzie sobie tam pochodzić, popatrzeć co i jak, jeszcze Zosia z tą nogą, no to wiadomo.
Teraz mnie napiera.
Są tego skutki. Już średnio Zosia ma z chodzeniem, także 16:20 będziemy szli na obiadek i planujemy wziąć pizzkę, jakieś tam drinki. No i zobaczymy, czy pizza jest dobra w ogóle. Ta restauracja generalnie ma 4,7 na 5 gwiazdek na Google i ma 56 opinii. To jest stosunkowo mało, ale chyba dlatego, że to jest restauracja hotelowa, dlatego lecimy.
Jesteśmy pizzożercami.
Pizzożercy idą na pizzę. Wow. Jesteśmy już na obiadku, zamówiliśmy dwie takie same pizze, salami pikante i też dostaliśmy taką fajną przystaweczkę, jak wczoraj. Focaccia z pesto.
Pomidorkiem.
Wielki test whisky sour to jest taki drink na bazie whisky i słodko-kwaśny. Ogólnie pewnie większość z was jest niepełnoletnia, ale jak będziecie pełnoletni, to wam polecam, bo to na pewno wam zasmakuje. No słodko-kwaśne, tego się nie da zepsuć.
Mi na przykład nie smakuje.
Bardzo dobry.
Smaczny?
Słodki, nie za słodki, nie za kwaśny, idealny, serio. To jest takie moje 9 na 10 drinkowe. Pizzoszka już doszła, wygląda następująco. Nie jest to taka neapolitańska pizza, bo ona ma grubsze brzegi. I co?
Ale bardzo dobra. Cieniutka. I tak się fajnie w buzi tak mieli.
Czyli dobra.
No dobra, serio.
A ile na 10 dajesz?
8?
Poprosiłem o tą oliwę czosnkową, ale dobra, spróbuję najpierw bez tych żadnych dodatków. Fajnie serek się przebija. Czuć różnicę między neapolitańską, bo to no tak troszkę inne ciasto jest, ale taka aksamitna. Te neapolitańskie są takie bardziej wilgotne jakby. Ale nie, no to jest bardzo fajna. Ja bym też dał 8 na 10.
To próbuj teraz z oliwą, jest też serio dobre.
Ale fajna, lepsza. Tutaj taka dziewiąteczka z oliwką, serio. Chyba wiecie, co to znaczy taki pusty talerz. Oznacza to, że było bardzo dobre. Polecamy przyjść na pizzę i pewnie też zastanawia was cena. No i taka pizza 37 zł. Myślę, że cena normalna, ale biorąc pod uwagę to, w jakim miejscu się znajdujemy, w tej, wiecie, restauracji, hotel pięciogwiazdkowy, to myślę, że cena to jest nawet, jeżeli miałbym porównywać do obiadu z wczoraj, to wczorajszy chyba lepszy był. Myślę, że zdecydowanie lepszy. No sorry, ale placek chyba nie jest w stanie przebić kaczki, no i wiadomo, kurde. Bardzo jesteśmy, myślę, że zadowoleni z tej restauracji, nie? Z tego kuponu na te 4 stówki. Jak oceniasz podróż?
100 na 10.
No ja też bardzo fajnie oceniam. Fajne doświadczenie być w takim hotelu z widoczkiem na góry. Myślę, że zostanie na długo w pamięci, prawda?
Tak, najlepsze wspomnienia.
No i co? Teraz jeszcze oczywiście Zosia z rozwaloną nogą stwierdziła, że chce iść na Krupówki, co ja odradzałem, ale no jak chce, no to co, idziemy i potem wracamy do Warszawy i tam będzie kolejny prezent dla Zosi. Oczywiście ona już wybłagała mnie, żebym powiedział jej, co to jest. I co jeszcze powiesz, moja dziewczyna? Co to jeszcze?
Dziękuję.
Proszę, prezent dla mojej dziewczyny.
Dziękuję.
Proszę. Będziesz nosić?
Będę.